Dzień dobry, ja tak tylko na wstępie chciałbym powiedzieć, że chciałem dla was nagrać Bedwarsy i od 5 minut stoję w tym kurde lobby i próbuję kliknąć, żeby wejść do gry, ale nie, bo nie wiem, co się dzieje, nie ma aren, nie da się w ogóle wejść na serwer, nie wiem, wracamy, aż coś się tutaj naprawi, bo ja nie wiem, co się dzieje. O, jesteśmy, dobra, w takim razie ja was witam w odcinku z Bedwarsów i dzisiaj będziemy próbowali zabijać ludzi tylko i wyłącznie kilofem. Mieczem nie mogę, miecz to ja bym w ogóle chętnie sobie wywalił, ale nie mogę. Także co, myślę, że będzie fajnie, w ogóle dawno nie było Bedwarsów na moim kanale, ten poprzedni odcinek był tylko taki testowy. Także co, ja jestem Ryba Venryba, witam was jeszcze raz, a tymczasem raszujemy sobie zielonego, bo czemu by nie? No i fajnie, fajnie, mi się wydaje, że spoko, nie wiem, co to było w ogóle na początku, coś naprawiali, nie wiem, coś się zepsuło ewidentnie na Coxcrafcie, tak dużo ludzi gra w te Bedwarsy, że coś się ewidentnie zepsuło, a tymczasem ja już lecę do czerwonych, kurde, spadłem. To on odwala. No gin, typie. No nie no, musiałem go zabić mieczem, nie? Dobra, teraz już będę bił tylko i wyłącznie kilofem, bo trochę się zapomniałem, ale musiałem według mnie typa zabić mieczem, bo inaczej to by było słabo. Jeżeli nie mam kilofa, to jeszcze mogę bić mieczem, tak sobie ustalimy, a jeżeli mam kilof, to już tylko kilofem. Dobra, także teraz spróbujemy kilofem właśnie pokonać drużyną białych, która jest tutaj, kurde, w sumie dobra, czekajcie, bo tu różowy będzie skakał za chwilę. Poczekam, aż różowy skoczy i wtedy wlecę, nie? Dobra, wlatuję do niego z kilofem, spróbujemy go zabić kilofem, tymczasem różowy, mam nadzieję, że rozwali jego łóżko, kurde, strasznie, strasznie słabo się bije tym kilofem, ajajaj, ja prawie w ogóle mu nic nie zadałem. To już wiem na pewno, że musimy sobie ogarnąć dobry kilof, tak, dobry kilof przede wszystkim, diamentowy kilof mi się wydaje. Dobra, teraz będziemy lecieli właśnie do zielonego, a bardziej zielony leci do nas, ale dobra, kilofem oczywiście musimy go załatwić, bo inaczej niestety nie możemy. Kilof, kilof i dobra, pięknie, rozwaliliśmy właśnie już sobie tego gościa, bierzemy sobie jabłuszka. Co? Rozwalił mi nagle jakiś koleś, nie no, nie wiem. Drugie podejście tam to było słabe, ja sobie muszę od razu kupić wełnę i kilof, to jest takie podstawowe rzeczy, muszę 14 sobie uzbierać. Dobra, słuchajcie, mam już kilof, więc będę oczywiście mógł już bić kilofem, jest to dosyć trudne zadanie, bo szczerze kilof w tej grze zadaje bardzo mało, na przykład diamentowy kilof zadaje chyba tylko 5 damage'a, jeżeli się nie mylę. Na przykład taki kilof zadaje 2, no to tym co w ogóle to nie ma co bić, to ten już zadaje 4, bo złoty kilof, z tego co mi się wydaje, to jeszcze mniej jakby atakuje, więc mi się wydaje, że będę jak najbardziej atakować kilofem żelaznym, bo kupowanie jakby złotego kilofa według mnie na dłuższą metę nie ma sensu. Zrobiłem klacza, wow.
Na dłuższą metę nie ma sensu.
Idzie do nas żółty, ale ja mam kilof, patrzcie, patrzcie, jakie granie kilofem jest dobre i wielofunkcyjne. No patrzcie, już rozwaliłem łóżeczko, teraz muszę jeszcze tylko kilofem zabić właśnie takiego kizubrę, nie wiem w ogóle, co to jest za nick, ale o kurde, leci do mnie do bazy. <laughs> Leci do mnie do bazy koleś, nie? Co za... <laughs> Nie, no nie wiem, co to było. Dobra, mamy rozwalone, weźmiemy sobie jego itemki z generatora. Kupimy sobie kilof, oczywiście diamentowy, bo nie wiem, ile diamentowy kilof, ten tylko 2, więc tego się w ogóle nie opłaca, a diamentowy kilof 5.
No powiedzmy, powiedzmy, nie jest to jakiś super najlepszy tam na świecie, ale zawsze jest to lepsze niż właśnie zwykły drewniany czy tam kamienny kilof. Dobra, lecimy. Lecimy na maksa, dawno nie było Bedwarsów, więc teraz taka pozytywna energia w sumie Bedwarsowa. Jeżeli będziecie chcieli więcej takich właśnie luźnych odcinków, takich challenges Bedwarsów, to oczywiście możecie pisać. Mi się wydaje, że nie wiem, z 15 lajków to już będzie kolejny odcinek na spokojnie. Słuchajcie, ja mam pomysł, ja sobie po prostu wezmę 12 tego, 12 tego, kupię sobie po prostu fireballa, nie? Jednego sobie schowam do skrzynki, a bo niebieskich już nie ma. A, no dobra, to polecimy do nich i tak, sobie zbierzemy itki z generatora. Ja muszę pamiętać, że nie mogę używać miecza. Ryba, Venryba, spokojnie, nie możesz używać miecza, jakby powstrzymaj się. Dobra, złote jabłuszka, jedno złote jabłuszko mi się przyda. Będę miał ewentualnie trapa, jeżeli ktoś będzie do mnie chciał wejść. O, super, gracz został zbanowany. O, dobra, to mi ułatwi rozgrywkę. To mi bardzo ułatwi rozgrywkę, wiecie, bo czerwony właśnie był tutaj. Dobrze, że go zbanowali, oczywiście pozdrawiam. A bo do mnie idzie niebieski. Oż ty kurde, a, zrzucił mnie, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, jeszcze raz będziemy musieli pójść do niebieskiego. <laughs> Patrzcie, ja go wysadziłem jednak tym fireballem, a ja sobie tak tylko, wiecie, wystrzeliłem sobie go tak for fun, nie? <laughs> A ja go wysadziłem. Dobra, dobra, jest nieźle, jest nieźle. Najfajniejsze jest to, że nie muszę wydawać dużo hajsu, bo miecz już mam. Przejdę się do żółtych właśnie po itki z generatora, bo chciałbym sobie coś kupić, no ale nie mogę. Nie mogę, bo nie mam pieniędzy, a jak nie mam pieniędzy, to słabo, więc pójdziemy sobie szybko do żółtego. Nie wiem, czy potem będą pytania, na jakim teksturpaku gram, bo teksturpak sam w sobie nie jest jakiś super, to jest zwykły po prostu teksturpak pod FPS Boosta, ale jeżeli będziecie chcieli, to po prostu wpiszcie sobie 1x1 w Ultimate Texture Pack, czekajcie, to jest, o, to, Ultimate FPS Resource Pack. Także na tym właśnie gram, a tymczasem, co tam się dzieje, co tam się dzieje? To chyba wymaga mojej interwencji w tamtych okolicach, więc już tam się za chwilę przejdę, mi się wydaje, już tam się przejdę? Dobra, w sumie się przejdę, czemu nie? Ewentualnie, dobra, rozwaliłem i tyle. Dobra, tylko muszę pamiętać, żeby kilofem go bić, ojojoj, firebola, sam się wysadził fireballem, ale czy kilofem go dobiję? Dobra, dobiłem go kilofem, został w sumie tylko biały, nie? Dobra, zobaczymy, zobaczymy. Jeżeli się uda, to fajnie, jeżeli się nie uda, to trudno. Tak naprawdę nie gramy po to, żeby cokolwiek tutaj tak naprawdę wygrywać, tylko liczy się dobra zabawa, liczy się wykonany challenge, bo w sumie kilofem nie tak łatwo jest grać. Kilofy diamentowe są dosyć drogie na właśnie Bedwarsach, ale ja sobie daję radę jak najbardziej. Jeżeli macie pomysły na jakieś challenge, to możecie pisać w komentarzach. Pamiętajcie, że dla was przygotowuję mega super film z Bedwarsów, który będzie... Nie spodziewajcie się go szybko, tyle wam powiem, nie spodziewajcie się go szybko. Przejdziemy się do niego, mamy 3 T i 3 fireballe i mamy 3 T, nie? Więc dobra, spoko, jeszcze mam w sumie 3 diamenty, dobra, jakbym teraz spadł, to bym się zdenerwował, ale dobra, polecimy sobie tutaj tak naprawdę do niego, tutaj jeszcze zbierzemy sobie itki z generatora. W sumie to ja bym mógł kupić pewną taką rzecz, ale nie wiem, czy ja to chcę robić. Dobra, będę zły. Będę zły, kupiłem pewną rzecz, której w sumie nie lubię kupować, ale dobra, już kupiłem, trudno. <laughs> Już kupiłem. Oczywiście chodzi mi o golema oczywiście mi chodzi, ale w sumie dobra, on ma w sumie obudowany tylko tym, tylko wełną, więc przydałby się w sumie, przydałyby się nożyce, dobra, tylko co? Rozwalił? Nie, no serio, teraz to ja jego łóżko muszę rozwalić. Tylko nie wiem, czy ja zdążę teraz, nie?
Kurde, on sobie spadł? Nie, nie spadł sobie. To czekajcie, szybko do niego lecę, zanim spadnie sobie, zanim sobie spadnie, muszę szybko do niego przelecieć. Szybko muszę do niego przelecieć i pół. Dobra, udało się. Koło swojego łóżka mogę tylko. A, no to bez sensu to kupiłem, ale wiecie co? Zrobię jeszcze jedną rzecz, której robić nie powinienem, ale dobra, bawmy się. Bawmy się, bawmy się na Bedwarsach i żyjmy fajnie, nie? Dobra, kupimy sobie jeszcze co? Rybiki cukrowe na maksa, nie wiem, złote jabłko jeszcze jedno sobie w sumie wszamam. O, idzie do nas w takim razie już nasz koleżka, idzie do nas koleżka, czy do nas nie idzie? Ja mam łuk, nie? Ja w sumie go łukiem załatwię. Wiem, przepraszam was bardzo, że gram łukiem, ale tak mi się po prostu podoba. <laughs> Dobra, czy on mnie teraz zestrzeli? Nie. Oj, kurde, zestrzeli mnie? Nie, nie zestrzeli mnie, bo ja to odbiję, ty gościu. Gościu malinowy, ja to odbiję. <laughs> Czekajcie, co on robi? Czekajcie, ja go zestrzelę, spróbujemy, zobaczymy, jaka będzie reakcja X Piotrka na to. A, wywalił emeraldy, tak? Tak się chcesz bawić ze mną? Tak, wywalasz emeraldy, nieładnie, dobra. Patrz, jaki moja moc mojego super kilofa w ciebie wleci. Normalnie to będziesz miał problem. O, pa. No i easy win, dziękuję bardzo, dzięki wielkie za oglądanie tego filmu. Zostawcie łapkę, jeżeli chcecie więcej. Ja się z wami żegnam, na razie i cześć.